A cześć wszystkim. Jest dzisiaj dwudziesty czwarty grudzień dwa tysiące czternasty. Jak widzicie, ja jeszcze jestem w trasie, właśnie jadę. A Wigilia natomiast, natomiast Amerykanie tutaj a Wigilii nie, nie świętują, tak jak jest to w Polsce. Wigilia nie jest najważniejszym dniem świąt, a u Amerykanów a dopiero rodzina spotyka się i zasiada przy stole w pierwszy dzień świąt, więc jutro. Dzisiaj a Wigilia jest to normalny dzień pracy, wszyscy pracują. A ja jestem w drodze do Chicago. W tym roku święta z żoną spędzamy urodziny w Chicago, nie zostaliśmy na Florydzie. Żona już a, doleciała do Chicago wczoraj. Natomiast ja a, byłem w trasie, byłem w stanie Nowy Jork, no i jestem w drodze do Chicago. Jest godzina dziewiąta rano, mi zostało mniej więcej jeszcze jakieś cztery i pół godzinki drogi i będę na miejscu, więc a, zajadę, a, zostawię ciężarówkę, wszystko i jadę do domu szykować się do, no, w sumie kolacji wigilijnej o godzinie siedemnastej. Zbieramy się z rodziną, żeby zasiąść przy stole. No i z tej oto właśnie okazji, z okazji świąt chciałem a, wszystkim złożyć życzenia, wszystkiego najlepszego. A kolejny rok minął, więc życzę, życzę Wam a, spokojnych świąt, radosnych, w gronie rodzinnym. Miejmy nadzieję, że niektórym Mikołaj coś fajnego przyniósł, no bo w sumie w Polsce jest już godzina szesnasta, więc a, domyślam się, że albo już wszyscy siedzą przy stole wigilijnym, albo będziecie niedługo do tego stołu zasiadać. Więc za wszystkiego najlepszego i dzięki za wszystkie polubienia, za oglądanie filmów, za to, że śledzicie te moje wypociny, to co tam czasem wrzucę. A, no i również życzę szczęśliwego nowego roku, oby był lepszy niż, niż ten dwa tysiące czternasty. A jak dla mnie był to rok wspaniały. Mam nadzieję, że dla Was też wszystko dobrze a, się potoczyło, że zre-, zrealizowaliście swoje plany. No i życzę, życzę dalszych a, realizacji planów w przyszłym roku, powodzenia. Oby Wam się wszystko układało tak, jak tego chcecie i śledźcie, śledźcie dalej to, co tam będę wrzucał raz na jakiś czas. I dzięki wielkie, tak więc wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.